Jak szacować oszczędności generowane przez instalację fotowoltaiczną z magazynem energii w systemie netbillingu? Za przykład posłuży instalacja o mocy około dziesięciu kilowatów dopasowana do rocznego zużycia energii. Taka instalacja ustawiona na południe powinna wyprodukować rocznie dziesięć tysięcy kilowatogodzin energii. W tym przypadku uwzględniamy magazyn energii o pojemności dziesięciu kilowatogodzin. Taki zestaw w budynku mieszkalnym zapewnia autokonsumpcję na poziomie od czterdziestu do pięćdziesięciu kilku procent. Do obliczeń przyjmujemy czterdzieści procent. Dzięki autokonsumpcji nie pobraliśmy z sieci czterech tysięcy kilowatogodzin. Każda kilowatogodzina jest warta średnio jeden złoty i trzy grosze, co daje oszczędności w wysokości czterech tysięcy stu trzech złotych. Do tej kwoty należy dodać zysk ze sprzedaży pozostałej części wyprodukowanej energii. Sprzedajemy więc sześć tysięcy kilowatogodzin. Średnia cena odkupu energii w dwa tysiące dwudziestym czwartym roku wyniosła trzydzieści groszy za kilowatogodzinę. Od dwa tysiące dwudziestego piątego roku cena odkupu będzie dodatkowo powiększona o dwadzieścia trzy procent w stosunku do stawek prezentowanych przez operatora. Łącznie dzięki instalacji fotowoltaicznej zaoszczędziliśmy w ciągu roku sześć tysięcy trzysta trzydzieści cztery złote. Aby oszacować zwrot z inwestycji, należy przyjąć początkowy koszt zestawu. Każdy powinien wykonać tę kalkulację według własnego kosztorysu. Dla przykładu zakładam, że zestaw kosztował pięćdziesiąt tysięcy złotych. Dotacje z programu Mój Prąd w wysokości dwudziestu trzech tysięcy złotych najłatwiej uzyskać, kupując cały zestaw u jednego dostawcy. Dodatkowo można odliczyć część kosztów w ramach ulgi termomodernizacyjnej. Końcową kwotę zakupu dzielimy przez roczne oszczędności, co daje czas zwrotu wynoszący niecałe cztery lata. Ten sam czas zwrotu uzyskaliśmy, analizując system opustów, poprzednio nie uwzględnialiśmy jednak żadnych dotacji. Czy w nowym systemie rozliczeń możliwe jest osiągnięcie podobnego czasu zwrotu bez wsparcia? W systemie netbillingu ogromne znaczenie ma poziom autokonsumpcji. Jeżeli zwiększymy autokonsumpcję, czas zwrotu będzie krótszy. Jeżeli bez magazynu energii utrzymamy zakładany wcześniej poziom autokonsumpcji, to roczne oszczędności pozostaną na tym samym poziomie, jednak koszt zakupu instalacji będzie niższy. Uzyskanie czterdziestoprocentowej autokonsumpcji bez magazynu energii jest łatwe w obiektach, które zużywają energię głównie w ciągu dnia, takich jak szkoły, sklepy czy biura. Inne warianty obliczeń znajdują się w dłuższym filmie.